Do odważnych świat należy, a Bartek Lenart na pewno jest taką osobą. Dziś pokonał barierę teoretycznie nie do pokonania w Mistrzostwach Europy w rajdach samochodowych. Niewidomy Bartek pojechał jako kierowca.
Mistrzostwa Europy w rajdach samochodowych. Najlepsi pokazują niezwykłe umiejętności panowania nad rozpędzonym pojazdem. Ale nie zawsze liczy się czas i wygrana. Dzisiaj właśnie na tym torze Bartek Lenart pokazał to, czego nie da się zrobić.
To jest w sportach samochodowych najlepsze, że jest adrenalina. To jest auto z klatką na twardym zawieszeniu, z luźnym wydechem i to się czuje.
Bartek od trzeciego roku życia jest niewidomy. Pod okiem zawodowego pilota rajdowego przygotowywał się do tego przejazdu od kilku miesięcy. O tym, żeby usiąść za kółkiem, marzył od lat. Udało się.
Osoby niepełnosprawne też mają ograniczone pole działania, prawda? Mają ograniczone pewne sfery życia. Nie może osoba niewidoma pójść do kina, ale jak widać może wsiąść w samochód i przejechać bardzo trudny tor rallycrossowy.
I trudno się dziwić, że rajdy samochodowe tak przyciągają, szczególnie męską uwagę.
Prędkość jest magią, jest adrenaliną niewątpliwie. Prędkość, jeżeli połączona jeszcze do tego z kilkoma zakrętami, no tworzy coś wyjątkowo fascynującego.
Historia o zdobywaniu szczytów nie do zdobycia przez niepełnosprawnych już zostały napisane przez życie. 3 lata temu polski podróżnik Marek Kamiński razem z Jankiem Melą zdobyli oba bieguny. Janek stracił rękę i nogę po tym, jak został porażony prądem. Wyprawa wydawała się niemożliwa.
Kiedy po raz pierwszy pomyśleliśmy o wyprawie z Jaśkiem Melą, to ludzie mówili, że to bez sensu, że Jasiek powinien siedzieć w domu i oglądać telewizję, a nie iść na biegun. Tymczasem życie pokazało, że to miało sens.
Ten wyjazd był dla Janka jak światło w tunelu. Przeszedł długą i męczącą rehabilitację. Było mu łatwiej, bo miał cel.
W sprawie ludzkich przeżyć, a zwłaszcza tęsknot, nie ma czegoś takiego jak granice, których nie powinno się przekraczać. Niepełnosprawni, którzy próbują pokonać swoją niepełnosprawność albo niesprawność, to są bohaterowie, to są ludzie, którzy dają prawo swoim marzeniom.
Przejazd taki jak ten dzisiejszy w wykonaniu Bartka pokazuje, że granice niepełnosprawności są przekraczalne, ale nie wszystkie. Ten chłopak nigdy nie wyjedzie samochodem na ulicę, nigdy nie dostanie prawa jazdy.
Bartkowi również sprawia radość jazda po torze zamkniętym. Dlaczego my mamy jemu to odbierać? Jeżeli może mieć to, to niech to ma i osoby jemu podobne również.
Tym razem nie chodziło o wygranie rajdu, pokonanie rywali. Bartek i Paweł pokazali, że niepełnosprawni też mogą robić rzeczy, na które nikt wcześniej nie dawał im szans.